O samą genezę powstania Powiatowego Centrum Medycznego Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, to proszę Państwa, nie chcę się cofać w przeszłość, aczkolwiek widzę osoby na sali, zwłaszcza spośród personelu medycznego, które pamiętają różnego rodzaju zawirowania. Do tych zawirowań z przeszłości nie, nie cofamy się, ponieważ zajmujemy się dniem dzisiejszym. I w zasadzie ten kluczowy rok to był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, gdzie powiat przejął całość prowadzenia służby zdrowia i w ramach P Z Z-ów, P Z Z-ów prowadził to do dwa tysiące ósmego roku. I pamiętamy jeszcze, że oddłużenie, które miało miejsce wówczas, to dwadzieścia jeden milionów. To są właśnie te osoby, o których wspomniałem, te trzy osoby, czyli starosta Anna Bandoch i Anna Brodziak-Cisak, jeśli chodzi o ówczesne starostwo powiatowe, a kancelaria, która wspierała, to właśnie siedzi przed Państwem. Nie przedstawiłem z imienia nazwiska. Pani Joanna, Jan, o Boże, Marzena Sitna, Sławomir Byra, Joanna Sitna-Kołodziejczak i pan Kołodziejczak. Imię zapomniałem. I proszę Państwa, te dwadzieścia jeden milionów pozyskaliśmy w ramach wówczas planu B, resztę zostało umorzone. Jak Państwo widzicie, jest tylko herb powiatu do dwa tysiące ósmego roku, ponieważ w dwa tysiące ósmym roku powstała spółka. I Państwo widzicie tutaj herb nie tylko powiatu, ale gminy Wołów, gminy Brzeg Dolny i Wińsko. I tak z saldem zerowym do dwa tysiące dziewiętnastego roku, do dnia dzisiejszego jeszcze funkcjonuje. Sytuacja finansowa P C M-u na przestrzeni dwa czternaście dwa dziewiętnaście. I tutaj poproszę pana prezesa Krzysztofa Cisaka, żeby nam przedstawił sytuację finansową z panią księgową główną.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jestem razem z panią Agnieszką Popraską, prokurentem, jak również główną księgową P C M-u w Wołowie. Chciałbym Państwu pokrótce przedstawić obecną sytuację finansową. Na przestrzeni lat ona wyglądała różnie. Od dwa tysiące czternastego roku jest tu przedstawiona sytuacja do dwa tysiące osiemnastego roku. Na tą sytuację miał wpływ możliwość pozyskiwania nadwykonań, jak i wysokość kontraktów, które były nam przedstawiane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W roli, W kwestii wyjaśnienia, kontrakty, które w większości są przedstawiane, są, są kontraktami, na które dyrektorzy mają bardzo ograniczony wpływ z racji nienegocjowalności w większości przypadków tych kontraktów. Aby skupić się głównie na chwili obecnej, chciałbym przedstawić głównie rok dwa tysiące osiemnasty. Zakończyliśmy ten rok dwa i pół miliona straty. Na tą sytuację w przeważającej mierze miał wpływ dwa aspekty. Pierwszym i, i decydującym aspektem był, jest wysokość kontraktowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ponieważ procedury, które realizujemy, są w głównej mierze procedurami finansowanymi przez Narodowy Fundusz Zdrowia i one wpływają na, nasze, na naszą kondycję finansową. Struktura kosztów, która ma wpływ na nasze funkcjonowanie, to jest w osiemdziesięciu pięciu procentach są to koszty osobowe. W związku z tym dwa tysiące osiemnasty rok jest to rok, w którym w przeważającej mierze przez regulacje państwa, które narzuciły na nas konieczność podwyżek dla personelu, poniekąd słusznych, bo, bo należących się personelowi, ale nie jest kwestią tego, że te podwyżki miały miejsce, tylko kwestią decydującym o tym wyniku finansowym w głównej mierze jest to, że procedury, za które płaci nam Narodowy Fundusz Zdrowia, nie uwzględniają tego w wycenie świadczeń. Też na wynik finansowy dwa tysiące osiemnastego roku ma wpływ sytuacja, która zadziała się u nas w dwa tysiące siedemnastym roku, a więc wyliczenie kontraktów przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Wyliczenie tych kontraktów brało pod uwagę wykonanie, jak również poziom kontraktowania nie w dwa tysiące wcześniejszych latach, jak to było wcześniej, ale rok dwa tysiące piętnasty. Potwierdzeniem tej kuriozalnej sytuacji jest list otwarty Związku Szpitali Polskich, Konsorcjum Szpitali Polskich, który zwraca ministrowi między innymi uwagę na sytuację, która, która ma miejsce i która w przeważającej mierze dotyczy praktycznie wszystkich szpitali powiatowych, niezależnie od poziomu referencyjności, od procedur, które realizują. To potwierdza też, że kwestia jest ogólnopolska i niestety ma wpływ na całość funkcjonowania służby zdrowia powiatowej.
Do
Rok dwa tysiące ósmy. Tutaj startowaliśmy mm, od początku znowu. Ja dlaczego chcę wrócić do tego momentu? Bo wówczas też ten rok był kryzysowy, pamiętam. Ten, pamiętam miesiące dyskusji, ale było w nas poczucie, bynajmniej w Radzie Miejskiej, gdzie w zasadzie jednogłośnie podejmowaliśmy decyzje i wspieraliśmy się wzajemnie. Tutaj kwestia służby zdrowia zawsze była nam bardzo bliska. Bo jak widzicie Państwo, tutaj przy, w okresie dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące osiem powiat. My, czyli jako gmina Wołów, już wówczas pomagaliśmy powiatowi i tak samo chcemy dzisiaj pomóc powiatowi wyjść z tej trudnej sytuacji. Uważamy, że mimo, że to powiat, tak zresztą jak powiedział burmistrz Pirek z Brzegu Dolnym, starosta powinien się zajmować nadawaniem tonu, jeśli chodzi o służbę zdrowia i kierunki. My nie odżegnujemy się od tego i też dajemy swoje propozycje. Ale jak widać wyraźnie, dlaczego o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że taka sytuacja, jak jest u nas, nie wszędzie jest. Są przykłady powiatów, gdzie powiat ma dziewięćdziesiąt osiem procent udziału w spółce, a gminy dosłownie dwa procent. Są takie przypadki. My tutaj bardzo wyraźnie już wówczas pokazaliśmy w dwa tysiące ósmym roku, że bierzemy, że bierzemy, bierz, że, że też te, nie, nie boimy się wziąć odpowiedzialności. I zauważcie Państwo, że co, średnio co dziesięć lat jakby dochodzi do sytuacji kryzysowej. Tutaj mówił pan prezes o sytuacji na przestrzeni dwóch ostatnich lat. Tutaj trzeba sięgnąć głębiej. Proszę zobaczyć dwa tysiące czternasty rok, gdzie jeszcze wychodziliśmy, gdzie, gdzie tutaj ta strata była prawie osiemset tysięcy, ale lata piętnaście, szesnaście, siedemnaście to jest na plusie. To są na plusie. O, co to tak, tak naprawdę decyduje? Co decyduje o tym, że e, szpital się bilansuje, czy też nie? No obłożenie. Obłożenie raz, dwa, kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. No i jeśli chodzi o przychody i koszty oddziałów zlokalizowanych w Wołowie i Brzegu Dolnym, to jeszcze raz trzeba też wyraźnie podkreślić, że kolorem niebieskim Państwo macie Wołów i lata dwa czternaście, proszę zobaczyć, dwa czternaście, ponad dwa miliony na minusie w Brzegu Dolnym, prawie trzysta tysięcy na plusie w Wołowie. dwa piętnaście, milion siedemset Brzeg Dolny, Wołów ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy. dwa szesnaście, milion trzysta Brzeg Dolny, Wołów osiemdziesiąt cztery tysiące. No i tutaj jeśli chodzi o siedemnasty, osiemnasty rok, to mamy już pikowanie w zasadzie w dół.
No i to obłożenie. Proszę Państwa, żeby była rentowność danego oddziału, obłożenie musi być minimum osiemdziesiąt pięć procent. Jeśli chodzi o oddział wewnętrzny, od tutaj najwyższy, średnio tutaj w zasadzie te ostatnie trzy lata to jest siedemdziesiąt procent, zatem dalej nam brakuje do tych osiemdziesięciu pięciu procent. Jeśli chodzi o oddział chirurgii ogólnej, to tutaj już w ogóle jest katastrofa, bo zauważcie Państwo, że dwa tysiące czternasty rok prawie czterdzieści procent, piętnasty też, szesnasty trzydzieści pięć procent, siedemnasty dwadzieścia cztery procent, osiemnasty prawie pięćdziesiąt procent. Obłożenie, jeśli chodzi o oddział ginekologiczno-położniczy. czternasty rok trzydzieści cztery procent, piętnasty rok trzydzieści trzy procent, szesnasty rok trzydzieści cztery procent, siedemnasty dwadzieścia siedem procent, osiemnasty trzydzieści pięć procent, no i tutaj trzydzieści osiem procent, jeśli chodzi o pierwsze półrocze. Tutaj wiemy doskonale, że tu liczba porodów decyduje o opłacalności i musi być minimum osiemset. U nas jest nadwyżka ponad połowy. Widzicie najwyższy poziom na przestrzeni omawianego okresu czternaście osiemnaście to jest czterdzieści procent, ponad czterdzieści procent. To były lata szesnaście siedemnaście. Z uporem maniaka przypomnę, osiemdziesiąt pięć procent to jest ten moment, gdzie opłacalność jest. Oddział chirurgii urazowo-ortopedycznej. No tutaj, jak Państwo widzicie, w zasadzie dziesięć procent nie przekroczył. Obłożenie oddziału rehabilitacji ogólnoustrojowej. No tutaj mamy poziom sześćdziesiąt procent w zasadzie średnio przez omawiany okres. Cofnę, bo tam widzę komentarze. Jeśli chodzi o oddział rehabilitacji neurologicznej, no i tutaj już mamy dwa tysiące czternasty sto procent, piętnasty ponad sto procent, szesnasty ponad, siedemnasty ponad. No generalnie można powiedzieć, że prawie sto procent mamy na poszczególnych latach. Zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy podobnie, a nawet i więcej niż średnia sto procent. No i tutaj mamy zestawienie przychodów poszczególnych oddziałów rozbitych na Wołów Brzeg Dolny, lata piętnaście osiemnaście. No, no i tu Państwo macie w zestawieniu razem szpital. To, co jest zielonym kolorem, to jest na plus, a to, co jest czerwonym kolorem, to jest na minus.
Dlatego też, znając te wszystkie dane, zdecydowałem się, żeby to wszystko Państwu pokazać. To jest logiczne. A jeśli chodzi o kontrakt, dalej on jest niedostateczny w stosunku do y, oczekiwań. Mało tego, oczywiście już dzisiaj się nie mówi o nadwykonaniach, mówi się ryczałt, ale jeżeli będziemy używać tą poprzednią nomenklaturę, to w zasadzie N F Z powinien nam oddać milion czterysta. I udziały samorządów w spółce Powiatowe Centrum Medyczne. Gmina Wołów dwadzieścia dziewięć procent, podobnie jak gmina Brzeg Dolny, gmina Wińska trzy przecinek siedem procent, powiat wołowski trzydzieści sześć procent. Jak Państwo wiecie, gmina Wińsko, gmina Wińsko podjęła uchwałę o wyjściu ze spółki medycznej. Pokrycie straty finansowej z lat ubiegłych, wysokość przekazanych środków przez samorządy. Gmina Wołów osiemset osiemdziesiąt tysięcy, podobnie jak gmina Brzeg Dolny, gmina Wińska osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt tysięcy i ponad dziewięćset tysięcy powiat wołowski. To jest suma z lat szesnaście osiemnaście. Też poprosiłem, żeby przygotowały nasz, żeby nasz Wydział Finansowy przygotował dane odnośnie umorzenia. Za lata dwa czternaście dwa dziewiętnaście gmina Wołów umorzyła ponad dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy, a jeśli chodzi o gospodarkę odpadami, to sto dwadzieścia siedem tysięcy, co w sumie daje czterysta tysięcy. Przyczyny sytuacji finansowej osiemnaście dziewiętnaście. Tutaj pan prezes zaczął już wstępnie mówić. Wzrost kosztów działalności. Proszę zobaczyć, o ile piętnasty, szesnasty rok to jeszcze była w zasadzie porównywalna, o tyle siedemnasty i osiemnasty rok mamy nagły wzrost do dwudziestu pięciu milionów. Jeśli chodzi o koszty wynagrodzenia ze składnikami na ubezpieczenie społeczne, przedstawia się to następująco. Z dwa tysiące czternastego z dziesięciu milionów na dwa tysiące osiemnasty do prawie szesnastu milionów złotych. Wzrost kosztów usług obcych. To są kontrakty z lekarzami, umowy zlecenia i tak dalej. Z sześciu, z prawie z siedmiu milionów w dwa tysiące czternastym roku do dwa tysiące osiemnastego ponad dziewięć milionów złotych. Jeśli chodzi o przyczyny tej straty finansowej w dwa tysiące osiemnastym roku, tutaj w zasadzie główna przyczyna to wzrost kosztów pracowniczych, to ten spór zbiorowy pracowników, zresztą słuszny, Laboratorium Rehabilitacji i Fizjoterapii, R T G, wprowadzenie istotnych regulacji prawnych, tutaj Nałożenie na szpitale obowiązku poniesienia dodatkowych wydatków. No i ustawa z ósmego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku o wynagrodzeniach zasadniczych o ochronie, w ochronie służby zdrowia oraz jej zmiana w dwa tysiące osiemnastym roku nie wskazała źródeł finansowania wynagrodzeń koniecznie, koniecznych wypłaconych zgodnie z jej założeniami. Kontrakty lekarskie dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę Państwa, ja nie mogę stać obojętnie patrząc na to, co się dzieje w naszej służbie zdrowia. Zresztą ja podkreślałem już kilka razy bardzo wyraźnie, że musimy podjąć wspólne działania. Podkreślałem to już w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku na Zgromadzeniu Wspólników, że czekają nas trudny rok, że trzeba podjąć działania restrukturyzacyjne, ponieważ no, za kilka miesięcy czeka nas kryzys. W zasadzie w lutym powtórzyłem, w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku już użyłem po raz pierwszy słowa kryzys, mówiąc na Zgromadzeniu Wspólników, że w zasadzie już powinniśmy powoli zacząć zarządzać tym kryzysem. Prosiłem wiele razy pana starostę, żebyśmy przygotowali takie rozwiązania, które w zasadzie no, nie spowodują właśnie takich sytuacji jak dzień dzisiejszy, że musimy się spotkać i musimy sobie wyjaśniać. Dalej uważam, że to był ten moment, że powinniśmy się porozumieć. Apelowałem także do burmistrza Brzegu Dolnego. No pani wójt jasno postawiła sprawę, że złotówki nie dołoży. To powiedziała gdzieś tam, teraz nie pamiętam kiedy, bodajże na przełomie roku. Generalnie no to jeszcze trzy procent udziału, dałem sobie spokój. Ale do tych dwóch panów, czyli do starosty i do burmistrza, zwracałem się i prosiłem o spotkanie, o rozmowy, o to, żebyśmy wypracowali wspólne stanowisko. Niestety yy, pojawił się taki moment, pojawił się taki moment, gdzie zamiast tych działań restrukturyz-, restrukturyzacyjnych, czyli podjęcia się yy, stworzenia takiej wspólnej koncepcji dla całości yy, dwóch yy, lokalizacji, odpowiedzią na to było spotkanie zorganizowane przez pana Marka Aleksandra Skorupę, na które ja nie zostałem zaproszony. Pojechał starosta i burmistrz Pirek. No i przyjechali, ogłosili radosną nowinę, że będzie, będzie rozwiązanie dla służby zdrowia. Dwa zdania o sytuacji, jeśli chodzi o Szpital Uniwersytecki przy ulicy Borowskiej. Budżet ponad sześćset milionów, nasz dwadzieścia sześć. Zatem no to już pokazuje, jakimi partnerami jesteśmy. Dwa, ja uważam, że fuzja, bo to już nie będę opowiadał szczegółów, na drugie spotkanie już zostałem zaproszony. Na tym spotkaniu się dowiedziałem, na tym drugim spotkaniu, że jeżeli dojdzie do połączenia z Borowską, to ja jako burmistrz gminy Wołów niewiele będę miał do powiedzenia. No to powiedziałem tak, to, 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 to ja wiem jedno. Ja powiedziałem, że to nie do y, prezesa y, Borowskiej przyjdzie mieszkaniec Wołowa, tylko do mnie przyjdzie. I wówczas ja już wiedziałem, że w tym momencie nic z tego nie będzie. Dalej podtrzymuję to, że fuzja spółki medycznej z Borowską skończy się dla nas bardzo źle. To podtrzymuję. Zatem wykup udziałów spółki przez Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu, bo to jest druga koncepcja, która mogłaby być zrealizowana z punktu naszego, z punktu widzenia interesów gminy Wołów, jest nie do przyjęcia. To mówiłem głośno w gazetach, mówiłem wcześniej też, żeby się zastanowić. Też powiedziałem, żeby oczywiście przygotować rozwiązania, bo jeżeli te rozwiązania by przekonały nas, no to w, w, oczywiście mógłbym rozmawiać. Kwestia zasadnicza, do której jesteśmy przekonani, którą opracowaliśmy pod względem prawnym i finansowym, to zaproponowałem na ostatnim zgromadzeniu wspólników, mianowicie połączenie, inaczej, podział spółki na dwie części, na część wołowską i część brzeską. Jeśli chodzi o część wołowską, to oczywiście podział na, e, inaczej, ta nowa spółka na bazie tej starej, która by powstała, to połączenie gminy Wołów i powiatu wołowskiego. Tak bym to widział, po pięćdziesiąt procent udziałów. Mamy to zliczone, mamy to opracowane i tutaj jesteśmy pewni takiego rozwiązania. Każde inne rozwiązanie, łącznie z mówieniem o tym, że zostanie utworzone coś nowego, to zawsze będzie się równało likwidacji obecnej spółki medycznej, a my tego nie chcemy. Brak działań spowoduje faktycznie upadek naszego szpitala, w ogóle całej spółki. Ja nie widzę, znaczy inaczej, nie wiem, nie wiem, nie umiem tego powiedzieć, bo w kontekście tego wszystkiego doszła, doszło do zmiany w powiecie. Tutaj osią sporu stał się właśnie um, Spółka medyczna. Przyszłość. Oddzielnie widzi to burmistrz Pirek. On uważa, że powinniśmy wszyscy razem, wszyscy razem tutaj wspólnie występować i nie dzielić się. Ja mówię, jeżeli tak bardzo chcecie łączyć się z Borowską, to idźcie, to się łączcie. My nie chcemy, bo wiemy, że połączenie z Borowską będzie oznaczało koniec służby zdrowia w Wołowie. My uważamy, że chcemy pójść oddzielną drogą. Powiem więcej. Ja już dzisiaj mam taką wiedzę, że nawet rozmowy, czy też z Trzebnicą, czy z Miliczem, też by spowodowały, że na to nie ma czasu, bo jest za późno. Według mojej wiedzy jest, jest już za późno, bo te negocjacje by trwały kilka miesięcy i to może spowodować, że w tym czasie nasza spółka mogłaby przestać istnieć. Zatem podsumowując jeszcze raz, yy, propozycja na Zgromadzeniu Wspólników, którą ja przedstawiłem, oczywiście nie cieszyła się, nie, nie uzyskała aprobaty. Starosta no jest, no to myślę, że się wypowie, to powie swoje zdanie. My uważamy, że skoro władze samorządowe Brzegu Dolnego chcą połączyć swoją całą spółkę z Borowską, to niech łączą. My nie tego nie chcemy. Po prostu uważamy, że to jest dla nas droga donikąd. W momencie zacznie brakować szpitali, to jeszcze jakieś pieniądze zna-, znajdą i pewnie pomoc rządowa. Ja uważam, że trzeba przetrwać ten trudny czas teraz, że tutaj radnych też prosiłem z Rady Miejskiej, z Wołowa, żebyśmy część inwestycji wyhamowali, żebyśmy mieli środki na to, żeby wesprzeć naszą służbę zdrowia. I tutaj mogę Państwu powiedzieć, z wyjątkiem pięciu osób, które nie zagłosowały za pieniędzmi na szpital, wstrzymały się. Większość była za. I tym wszystkim, którzy byli za, to dziękuję, bo to jest ważne, bo podobnie myślimy. Także tu, jeśli chodzi o gminę Wołów, mamy rozwiązanie. Ja uważam, powtórzę jeszcze raz, że myślenie o Borowskiej to już było, jak jeszcze Maciek Nejman był starostą i wówczas też proponował, proponował pan Skorupa te rozwiązania. Jak będzie Państwa to interesować, to oczywiście przedstawimy. Na dzień dzisiejszy uważam, jeszcze raz, że trzeba podjąć zdecydowane kroki. Oczekuję od powiatu albo wsparcia i pomocy w tej naszej koncepcji, chyba że mają lepszą, to niech przedstawią, rozpatrzymy i też oczywiście pomożemy. Bo na dzień dzisiejszy ja nie słyszę o żadnej propozycji ze strony powiatu, a to powinien, powinien powiat nadawać e, ton i powinien powiat nam przedstawiać rozwiązania. Ta zmiana, która zaszła w powiecie, jest bardzo niekorzystna dla Wołowa. To tyle tytułem wstępu. E, To jest bardzo ważne pytanie. To jest bardzo ważne pytanie, bo ja, dlaczego, dlaczego konsultacja? Dlatego, że poprosiłem Państwa, żeby wiedzieć, czy w dobrym kierunku idę. Ta wiedza jest dla mnie bardzo potrzebna i bardzo ważna. Będę ogłaszał konsultacje nawet w małych sprawach, bo to wyszło przy ostatnich wyborach. Nawet w małych sprawach będę mieszkańców pytał. Ile przyjdzie, nieistotne, ale będą ogłoszone, będą ogłoszone konsultacje. Ja wiem jedno, jak ważne jest, jak ważne jest, jak ważna jest służba zdrowia. Ja to tak może osobisty wątek dorzucę. Ja pamiętam, jak moja żona po trzy miesiące nie dostawała wypłat, będąc pielęgniarką. Mówiłem to staroście, mówiłem to burmistrzowi. Kiwa, bardziej, bardziej myślałem, że burmistrz może z burmistrzem Brzegu Dolnego, jego żona też jest pielęgniarką, że tutaj złapiemy jakiś nić porozumienia i może jakieś historyczne porozumienie w końcu będzie z sąsiadem z zamiedzy. No a tutaj po prostu słyszę głosy, że, że, my, że, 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 że nam się remontuje szpital w Wołowie. No na litość boską. Nie o to chodzi. Dzisiaj ja uważam, że stoimy przed bardzo trudnym, trudną decyzją. Ja od lutego prosiłem bardzo wyraźnie, w grudniu pierwsze zdania powiedziałem, żebyśmy bardzo poważnie zaczęli rozmawiać i przygotowali rozwiązania, a nie czekali na kryzys. Dzisiaj to jest zarządzanie kryzysem. Dzisiaj to jest zarządzanie kryzysem. Ja wiem, że do piętnastego, do piętnastego września jest ten termin taki, że tu też powiedziałem wcześniej i pani prokurent, i panu prezesowi, że gmina Wołów w każdej chwili już jest gotowa tam od połowy sierpnia przelać pieniądze i te pieniądze przelejemy. Mówiliśmy o pół milionie, zadysponowaliśmy w uchwale budżetowej siedemset czterdzieści tysięcy. Jak trzeba będzie, dorzucimy jeszcze więcej. Bo takie jest oczekiwanie mieszkańców Wołowa. Ja wiem, że ten, który nawet najwięcej mówi, że to jest taki szpital czy inny, to później będzie najwięcej krzyczał, że nie, nie ma służby zdrowia. Każdego z nas różne przypadki dopadają. Ile się czeka na Borowskiej czy w innych szpitalach, gdzie autobusami się przywozi pacjentów i w zasadzie fabryki, fabryka można powiedzieć, że to jest. Sam gdzieś tam kiedyś widziałem moment, zresztą z mamą byłem, to, to wiem, ile trzeba było się wyczekać. To ja też wiem, że trzeba dołożyć, dołożyć wszelkich starań dzisiaj, żeby utrzymać to, co mamy. Oczywiście te dane, z tych danych trzeba wyciągnąć wnioski. Ja mówiłem paniom, wielokrotnie się spotykaliśmy, mówiłem, że w tym stanie rzeczy nie możemy zostawić, bo każdy coś oczekuje. Oczywiście z jednej strony mieszkaniec jakości, a, a pracownik oczekuje dobrej zapłaty za dobrze wykonaną pracę. To w dwie strony musi iść. To musi po prostu iść w dwie strony. Brak działania, brak decyzji jest czymś najgorszym. Jeżeli nie będziemy podejmować decyzji, to znaczy, że czekamy, że albo samo padnie, Albo doprowadzimy do fuzji, fuz-, do fuzji, do połączenia, a wiadomo, że taki moloch to co zrobi. Jak, jak ja to usłyszałem, to powiem Państwu tak, że ja tą drogą nie pójdę. Ja dwadzieścia lat ostat-, y, y, ostatniego swojego życia poświęci-, znaczy poświęciłem. Y, nie, pracowałem. I, i tutaj, jeśli chodzi o służbę zdrowia, od dziewięćdziesiątego ósmego roku wszystkie możliwe tutaj, e, sytuacje, które były kryzysowe, ja przy nich byłem. Stąd też ta prośba o to dzisiejsze spotkanie, żeby porozmawiać z Państwem, żebyście Państwo też nam powiedzieli, czy idziemy w dom-, dobrym kierunku, czy też powinniśmy się łączyć z Borowską, czy też na inne rozwiązania, e, które no, e, tutaj, e, proponuje nam, e, Brzeg Dolny, e, samorządowcy z Brzegu Dolnego, żeby pozostawić to wszystko razem.